Dla mnie każda rywalizacja jest czymś naturalnym i, i bardzo lubię, bez względu na to, czy to jest na macie, czy to jest cokolwiek innego, czy to jest w nauce, czy tak jak w tym wypadku było to próba bicia rekordów, właściwie pięknego rekordu, po to, żebyśmy wszyscy byli zdrowsi, żebyśmy jedli przepyszne polskie jabłka, więc to dla mnie zawsze jest świetna zabawa i zawsze świetne wyzwanie. Na początku się wydawało, że będzie ciężko, ale ludzie przybywali, przybywali. Myślę, że gdybyśmy mieli trochę więcej czasu, to ten rekord był jak najbardziej do pobicia i myślę, że to doświadczenie nam pomoże, żeby w najbliższym czasie pobić ten rekord zdecydowanie, poprawić nie o tam pięćdziesiąt czy o sto osób, ale może o kilkaset przynajmniej. Tak dokładnie będzie. Mam nadzieję, że cały stadion być może przed jakimś meczem polskiej reprezentacji właśnie podbije ten rekord z jabłkami. Może coś pomyśleć, żeby one były właśnie biało-czerwone, to będzie jakiś taki dodatkowy smaczek. A teraz coś specjalnie dla, dla mojej dyscypliny, dla, dla judo, którego, które kocham zdecydowanie najbardziej, i dla młodych judoków, którzy mam nadzieję, że w przyszłości będą nas pięknie reprezentować na matach całego świata. Jedzcie zdrowe polskie warzywa i owoce, jedzcie pyszne polskie jabłka, bo to naprawdę jest element codziennego treningu i tymi małymi kroczkami i na nasz, naszym talerzu i na treningach może tutaj spowodować, że będziemy mogli Was dopingować, będziemy mogli Was podziwiać na arenach na całego świata.